Takie wydarzenie odbywa się tylko raz. Ochotnicza Straż Pożarna w Dalachowie obchodzi swoje stulecie.
Nasi dziadkowie, nasi, nasi rodzice, teraz my, nasi, nasze dzieci. Kultywowanie tradycji Bogu na chwałę, ludziom na ratunek.
Ochotnicza Straż Pożarna ma chyba największe zaufanie społeczne, jeśli chodzi o służby mundurowe i wielu garnie się właśnie do tego, żeby być w szeregach straży. No, nasza Straż Dalachowska tutaj bardzo często uczestniczy w różnego rodzaju wyjazdach ratowniczo-gaśniczych, w likwidowaniu miejscowych zagrożeń, dlatego że jest w krajowym systemie ratownictwa i myślę, że to też przyciąga młodych ludzi, którzy czynnie później za chwileczkę będą uczestniczyć w tego rodzaju akcjach.
Straż Pożarna w Dalachowie jest ważnym miejscem. Skupia osiemdziesięciu trzech członków, posiada aż pięć drużyn pożarniczych. To zarówno panowie, jak i panie, dzieci i młodzież także.
Wielkie gratulacje, wielki hołd z okazji tego pięknego stulecia. No i niech dzieje się dalej w O S P w Dalachowie.
Przez sto lat Ochotnicza Straż Pożarna w Dalachowie zmieniła się diametralnie. To, co dziś ich wyróżnia, to wielka aktywność druhów i nowoczesny sprzęt.
Przedtem to jeszcze końmi myśmy jeździli do pożaru.
No były takie czasy, jeszcze nie było samochodów nawet, żeby się wybrać gdzieś do pożaru czy do jakiejś innej akcji.
No.
Nie było ratownictwa drogowego, tylko było ratownictwo pożarów. No. Tak, mniej zadań.
Tak.
No.
No ale trzeba było wyruszyć do pożaru, nie?
Zaczynaliśmy od jakichś sikawek konnych. W tej chwili na przykład mamy już to, co pokazywałem, ten nowoczesny samochód ratowniczo-gaśniczy. Mogę tylko powiedzieć, że od kiedy weszliśmy do systemu, do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego w dwa tysiące piętnastym roku, no to naprawdę mnóstwo sprzętu zostało zakupione i teraz naprawdę mamy się czym poszczycić, bo mamy naprawdę dużą, duży wachlarz sprzętu. Także tutaj straż się zmienia, za rok pewnie jeszcze, bo będzie więcej, bo już mamy duże plany. Także zaczynając od tych sikawek, a teraz spojrzeć wystarczy, no to jest sprzęt, który warty jest już w tej chwili miliony złotych.
O S P w Dalachowie jest jednostką z największą liczbą osób w powiecie oleskim, które mogą wyjeżdżać do akcji.
Powinniśmy być dumni z tych, którzy sto lat temu podjęli ten trud założenia tej straży i tych praktycznie czterech pokoleń, które kontynuowały tą działalność. A patrząc na tą jednostkę akurat i ten młody narybek, który jest tych młodych strażaków, to myślę, że możemy być spokojni o przyszłość tej jednostki.
Druhom życzymy samych sukcesów i niegasnącego zainteresowania, by spełniali swoje marzenia i służyli mieszkańcom, gwarantując ich bezpieczeństwo.